Moi drodzy, dzień dobry. To, co tutaj widzicie, to jest imbir, a to, co tutaj widzicie, to jest cytryna, a to, co tutaj widzicie, to jest wyciskarka. I do czego tam nam jest to wszystko potrzebne dzisiaj? Potrzebne jest do tego, że będziemy robić z tych produktów, będziemy wyciskać sok. Mówiłam Wam już w filmie o kombuczy, wspominałam, że wyciskanie imbiru to jest moje wielkie zaskoczenie, bo myślałam, że naprawdę z tego włóknistego imbiru nie da się wycisnąć dużo soku i będzie dużo, dużo tych włókien właśnie jako odpadu. Natomiast nic podobnego, sami zobaczycie. A taki sok połączony z cytryną, on jest łatwy potem do użycia, bo tylko otwieramy butelkę, nalewamy i już mamy. Nie musimy na nowo kroić, nie musimy na nowo ścierać, czy nie musimy na nowo mielić, czy jakkolwiek go czy kroić, czy jakkolwiek go przerabiać. Potem na końcu jeszcze powiem, w jaki sposób ja wykorzystuję ten sok, natomiast teraz przejdźmy już do naszej produkcji. Jak widzicie, mam tutaj imbir. To jest około kilograma imbiru pociętego tak, żeby łatwo było można wkładać do wyciskarki. Ja nie bawię się w żadne obieranie, w żadne wykrawanie, po prostu moczę około 20 minut ten imbir. Potem biorę szczoteczkę i dokładnie go oczyszczam, dokładnie go szoruję i następnie kroję w takie kawałki. I tak przygotowany imbir będę wyciskała. Natomiast jeśli chodzi o cytrynę, to jest to chyba tutaj mam 7 albo 8 cytryn obranych ze skórki, bo ja nie przepadam za goryczą skórki cytrynowej, więc zależy mi na samym soku, ale też znowu tak precyzyjnie tego nie obieram, pestki zostawiam, tylko kroję na 4 części, każdą z cytryn obranych i będę teraz to wszystko wyciskała. No to zaczynamy. Włączam wyciskarkę. Uwaga, jedną ręką trudno mi jest. O, jest. Włączam wyciskarkę i teraz do wyciskarki wrzucam imbir. Słyszycie? Tutaj będą wylatywały te resztki. Tutaj będzie wylatywał sok. No ona jest tutaj brudna, bo ja ją używam na bieżąco. O, widzicie? Już leci sok i to leci takim strumieniem pokaźnym z jednego kawałeczka, a odpadu póki co nie ma. Wkładam drugi.
Widzicie, ile soku? Po prostu zobaczcie, ile tu jest soku, a odpadu nadal nie ma. A soku już jest tyle. Dwóch małych kawałeczków imbiru. Wkładam następny. O, to chyba źle ukroiłam, będę musiała przekroić, ale to nie jest za duże. Docisnę tym. O. Docisnę tym toporkiem. Leci sok. I tak wyciskam. Ja będę wyciskała. Zaraz do Was wracam. No proszę, ja cały czas wyciskam, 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 a odpadu tyle. Zaopatrzyłam się w taką, gdzie jesteś? O, w taką pałeczkę do suszli. Możecie w inny patyczek, bo w mojej akurat wyciskarce to jest tak, że zobaczcie, on tam jest, tylko trzeba mu tak pomóc, bo on jest tak suchy i tak zbity, że co jakiś czas ja mu muszę tak pomóc, o, wylecieć, zrobić miejsce, o, cyk, no i dalej możemy wyciskać, żeby było ładnie i sprawnie. Proszę bardzo. Nawet nie muszę tam dociskać tym przyrządem. No zobaczcie, jak super leci. Co jakiś czas możemy też włożyć cytrynkę. Nie trzeba tak robić, że najpierw wyciśniemy imbir, a potem wyciśniemy cytrynę. Nie, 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 wcale nie. Patrzcie, jak oko cieszy. Jak pięknie wylatuje. No to dajcie jeszcze jedną cytrynkę. Hop. Jest. No i teraz weźmiemy jeszcze imbirek. Imbirek. Poczekamy, damy czas. O, i znowu wezmę i pomogę trochę tutaj temu się wydostać. No, ale już za pierwszym razem wyciągnęłam prawie wszystko, już tyle nie. Zobaczcie. Już tak dużo zrobiłam, bo tego soku już jest sporo, a ja mam tutaj parę tych fafołków. Dobra, tu wszystko idzie. Nie kładźcie za dużo, bo może się Wam zatkać naraz, tak? Spoglądajcie tutaj, czy to wszystko jest przetworzone, czy on w miarę, bo raz nakładłam za dużo i mi się po prostu on tak zatkał, tak? Nie nadążył z wyciskaniem tego imbiru, ale teraz uzbroiłam się w cierpliwość i teraz mam do tego naprawdę już dużo cierpliwości i dużo czasu. I leci sobie tutaj, o, teraz taki gęsty bardziej. Pokażcie. A, już nie ma co, bo widzicie, nic nie wylatuje. Sok wylatuje, a A odpadu nie ma. Sok wylatuje, a odpadu nie ma. Patrzcie, jak leci. I to będzie z tego potem taki imbirowo, cytrynowo. Można cytrynowy, można zrobić sam imbirowy sok, który w butelce w lodówce możemy trzymać. Imbir ma bardzo dużo właściwości bakteriobójczych, więc on tak nam się nie popsuje. Ja go trzymam nawet parę tygodni i nic się z nim nie dzieje, uwierzcie mi. No dobra, to ja wyciskam, wyciskam. Wiecie już, na czym to polega. Był imbir, teraz jest cytrynka. Jedna, druga. I zaraz ja będę do Was wracać, jak mi się uda już tego wycisnąć więcej, albo już się z całością uporam. Tylko teraz Wam chciałam powiedzieć, zobaczcie, dałam więcej i to się przetkało i samo wypchnęło ten odpad. Więc czasami to tak jest, że on się tam zbierze i go potem wypchnie. Ale możemy też pomóc, jak ten otwór tutaj jest mały i czasami nam się zrobi tam zator taki imbirowy. No i jesteśmy w trakcie wyciskania, już mamy przeszło pół tego pojemnika. Widzicie, tu więcej, wydaje mi się, że więcej nawet od to wszystko, to już jest od cytryny bardziej niż od imbiru, bo od imbiru jest naprawdę niewiele i bardzo suche. Zostało mi tyle cytryny i zostało mi tyle imbiru. I teraz słuchajcie, wy nie musicie się stresować, że to akurat musi być 7 czy 8 cytryn. Jeżeli lubicie bardziej kwaśne, dajcie więcej cytryny. Jeżeli lubicie mniej kwaśne, chcecie bardziej imbirowe, dajcie tej cytryny mniej. Ja chyba nie dam tej całej cytryny, wykorzystam ją potem do innych celów, no na pewno ją skonsumuję. Natomiast wyciskam teraz ten imbir dalej. No i zobaczę, bo już mi tutaj niewiele zostało. Do pracy! Ja teraz mam na końcu sam imbir, więc tutaj jest ten więcej tego suchego. Oczyściłam sobie, tylko słuchajcie, ja sobie pomagam tym patyczkiem, ale wy uważajcie i zobaczcie, jaki macie typ tej wyciskarki, żeby nie było tak, że wy wsadzicie patyczek i gdzieś tam w te tryby go włożycie i jeszcze nie daj Boże tę waszą wyciskarkę popsujecie, więc albo umiejętnie, tak delikatnie wyciągajcie, albo po prostu może wasza wyciskarka da radę z tym imbirem. Ona pewnie by to przepchnęła, ale wiecie, ja lubię tak jej pomóc, żeby ona się tak o nie męczyła, więc od czasu do czasu tak sobie o, tutaj widzicie, tak robię i wyciągnę to, co tam mogłoby się za.
zaczopować. A soczek sobie leci. No i dobrze, skończył się imbir. Została jeszcze cytryna. A wiecie co? Wezmę jedna, druga, trzecia i czwarta. I będzie koniec. To sobie wykorzystam później. Czyli tu miałam 8, czyli raz, dwie cytryny zostały. No to jeszcze jedną, żeby były dwie. Dwie cytryny zostały, no czyli 6 cytryn wzięłam na ten, chyba to było niecały kilogram imbiru. No i jesteśmy prawie na końcu roboty. Zobaczcie, na końcu zostało to gęste tutaj w tej wyciskarce. Tak nie może wylecieć, nie może wylecieć. Więc co ja robię? Zastopowuję. O, chyba słyszeliście wszystko, co ja mówiłam, bo to faktycznie było głośno. I teraz tak, zamykam tutaj ten odpływ, wlewam wodę do, no taką 1/3 szklanki. I teraz troszeczkę z tą wodą pomieszam tak. I teraz mam opcję taką w drugą stronę, tylko muszę trzymać, żeby to się wszystko gdzieś tam ładnie przeczyściło. I znowu do przodu. I niech sobie tam do przodu leci. I teraz otwieram. O. I to wylatuje nam tutaj. No tu już nic nie ma. Już po prostu jest czyściutko. Tutaj to coś. No ja to wiecie, ja to zawsze wszystko jeszcze muszę uratować, więc to, co będzie tu, ja na pewno jeszcze do szklanki zleję i to wykorzystam. A tu mamy cały pojemnik soku. Zobaczcie ile. A odpadu, no jakby to ubić, no to 1/3 pojemniczka. Naprawdę. I w większości cytryna. Imbiru wcale nie tak dużo. No i co teraz? Teraz biorę sobie butelkę, biorę sobie lejek i wlewam ten sok. Żeby mi się to tak udało teraz, nagrywając dla Was. Czekajcie, czekajcie. No po prostu musimy wlać sok do butelki. Sekunda. No, jak już mam tutaj mniej, bo miałam tak czubato, to sobie daję radę. Czyli czekajcie, tak. Ups! No widzicie? Z tym lejkiem to tak jest. Chcę dla Was z poświęceniem tu wszystko, o. Leję, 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 leję. I wyszedł ile? Litr. A jeszcze tutaj jest. To jeszcze potrzebna mi jest do tego druga butelka. Czekajcie. Proszę. Wyszła jedna cała butelka.
Tak? I jedna tutaj taka, no ja mam tutaj wcześniej była jakaś nalewka, to jest butelka taka po winie z takim tutaj koreczkiem, bo wiecie, ja wszystko wykorzystuję też wtórnie, nie kupuję nie wiadomo jakich gadżetów, więc ta butelka będzie na zużycie teraz szybko do lodówki. Tą też włożę, ale trochę głębiej, bo się przyda na następne dni. I teraz zobaczcie jeszcze, co ja robię z takiego soku z cytryny i z imbirem. Bardzo proszę. Mam tutaj miód akacjowy od naszej pani Cecylki. Dziękuję jeszcze raz pani Cecylko za ten pyszny miodzik, bo jest naprawdę super. Tutaj mam łyżkę miodu, tak trochę więcej niż łyżkę w szklance. Do tego dolewam takie, no wiecie, ja tak robię tak, no jak, siup. Kto lubi więcej, niech doleje więcej, kto lubi mniej, niech doleje mniej. Całość uzupełniam. Całość uzupełniam tutaj wodą szungitką. O. I moi drodzy, zostawiam, wykorzystam ten patyczek, żeby nie mieszać miodu łyżką metalową. I będę tak długo mieszać, aż się miód rozpuści. I zostawię to do następnego dnia rano, dlatego że miód lubi pracować. Zróbcie tak, nawet jak sobie robicie miód z samą wodą i z cytryną, zróbcie wieczorem i zostawcie do następnego dnia rano. Tam się dzieją takie procesy, które jeszcze ubogacają ten drogocenny napój czy trunek, który Wam z tego wyjdzie. I potem rano, dlatego że dobrze jest pić ciepłe, nie zimne, zwłaszcza teraz, jak są takie mrozy, jak jest zima i jak jest zimno na dworze. Więc rano zgrzejcie wodę, zagotujcie wodę i dolejcie dosłownie minimalnie tej gorącej wody, aby cały napój, cała szklanka tego napoju zrobiła Wam się taka letnia, ciepła, tak? Żebyście to ciepłe wypili, żebyście nie pili zimnego, żebyście wypili ciepłe. No i jak sobie rano doleję i wypiję sobie taką szklankę na początek dnia, to słuchajcie, nie jest mi straszna choroba, nie jest mi straszne przeziębienie, nie jest mi straszne zły humor, wszystko mi się chce, mam dużo energii i ja Was zachęcam też, żebyście takie rzeczy robili i tym się wspomagali, bo imbir jest fantastycznym składnikiem dla naszego zdrowia, fantastyczną rośliną, cytryna też, miód też i oprócz tego oczywiście popijam sobie herbatkę ziółkową przez cały dzień. Ale takie to jest i wygodne, jak sobie zrobicie w wyciskarce imbir, bo tylko codziennie podchodzicie i bardzo proszę, i tylko otwieracie i nalewacie. Nie macie już tego całego procesu przygotowywania imbiru, tylko on jest gotowy, gotowy jest sok. No to co, kochani, to życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo i do następnego razu. Pa, pa!